Hejka, z strony Wiki Manka i będziemy chyba grać w różne gry, ale nie mam pojęcia, bo nie wiedziałam, jaką zagrać, więc weszłam w tą, coś tam Family, nawet nie <laughs> pamiętam do końca co, ale nie wiem. Wybieramy sobie zwierzątko. Uuu. A tutaj to ja jeszcze nie byłam. I nie mogłam sobie kupić, bo nie wiedziałam jak. Ja mam dużo nawet. To co? Mogę drugiego. Na przykład. No mogłem droższego, ale teraz to już mnie nie stać. Nie, to jest za dużo, bo ja chcę mieć więcej niż mniej. Jak już mam, to se wydam, bo dawno nie wydawałam, dawno nie próbowałam. No mam tylko teraz 20, więc... Uuu. Ale to jest brzydkie jako dziecko małe. Dobra, ja chcę to. Nie, ja jestem jako dziecko, proszę. <laughs> Dobra, niech będzie już takie. Będę ładnym ptaszkiem. Bo dawno nic nie kupowałam i nawet nie wiedziałam, że da się kupić i nie wiedziałam, gdzie się da kupić. A teraz w końcu kupiłam, mogę sobie być takim o ptaszkiem. Tylko dlaczego ja nie umiem latać? Fly. Jej, dobra, mogę latać. A tam kto jest? Jakiś ptak. Ale jestem tym. Nie znam <laughs> nazwy, bo zapomniałam, jak to się nazywa. A czemu oni są takimi gigantycznymi po prostu dziobakami, ptakami? To jeszcze coś je, jakieś dziecko je. Biedne dziecko. Dobra. Za chwilę się oczywiście zmienię w innego ptaka, bo troszkę tak nudno. Mogę wybudować domek. No mały ten domek. Dobra. Sorry, że to widzicie, ale mogę się zmienić w innego ptaszka. O. Tylko dlaczego tutaj nie mogę mieć tych wszystkich swoich ptaszków, tylko muszę tutaj szukać. Jak ja mam? To mam. Ja chcę. To. Pięknie. Po prostu.
Ja jestem dużym ptakiem. To on mnie pewnie nie wychowa jako swoje. Boże, jaki dinozaur! Dinozaur! <gasps> To może być mój ojciec albo matka. Ej, patrz. Jestem tym samym rodzajem ptaka. To ty chcesz mnie wziąć, czy jak? Bo jeszcze nie wiem. Linda. Jakie to duże! Nice music. Jaka muzyka, jak ja tylko tam ptaki słyszę. Mam nadzieję, że mnie słychać. O Boże! Jakie to jest głośne. No i to od razu ciszej. Aż trzy ptaski podobne do mnie. Aż trzy. Tylko że ja jestem Sary. Dzień dobry. Moja nowa rodzina. A co ja mogę wziąć w dziób? Mało mogę wziąć w dziób, bo mało tu jest. Jej! Czemu rodzice odlecieli w te Lego? Też krzyczę. Mam nadzieję, że nie ogłuchliście. A, no okej. Jak ja nawet tu ogłuchłam prawie. Wypadłam z gniazda. O, jestem. Kolejne jajo przyniósł. Czemu to są dwa albo trzy gniazda w sobie? Jajo! Czego to jest jajo? Gdzie jeden pisklak poleciał? Gdzieś daleko, jak ja go tu nie widzę, tego pisklaka. A co w środku jaja? Gdzie tam ten pisklak? Egg, tu jest egg. Dlaczego ja go nie widzę? Jest! Kto to? Kim jesteś? Ej. Jesteś podobny.
A nie, to jest ten mój. A to jest, znaczy ten, który był od początku. A co to jest za... Czemu to takie małe? Co to takie małe jest? Jakoś bardzo. A ten na wycieczkę se poleciał. No chyba, że on dopiero tu przyleciał. <gasps> Będę latać z mamą albo tatą, ale do końca nie wiem. Lecimy na wycieczkę, pakujemy misia w teczkę. Dobra, nie chce mi się dalej mówić tego wierszyka. Tylko ciekawe, czy mój rodzic chce mnie wywieźć <laughs> daleko, żebym nie wróciła, czy chce mnie wziąć na wycieczkę, a później wrócić do domku. Takie moje <laughs> pytanie jest. Bo jeśli chce mnie wywieźć daleko i mnie opuścić, no to no tak nie za bardzo. Uuuu, jak daleko. Tylko teraz chcesz mnie zostawić, czy jak? Czy po prostu fajnie sobie polatamy, milutko, fajniutko. Wycieczka fajna. Czy mnie puścisz gdzieś? Na razie jeszcze lecimy. I co to ma być? Jakiś ptasek tu leży. Aha, czyli moja mama albo tata, nie wiem. Wziął mnie przeprowadzka. Przeprowadzkę zrobił chyba. Albo zrobiła. I teraz wrócimy do domku, czy nie? Czy będziemy tu siedzieć? O, mi tam dobrze było. Boże, zauważy, że złe dziecko wziął. I będzie mnie zawracał. Nie wiem. Mhm. I to gdzie dolecimy? Utopić mnie w lawie? Nie. Do gniazda? Ja bym się zgubiła po prostu. Ja bym pomyślała, no gdzie to jest? No nie wiem, no to idę gdzieś indziej. A, nie wiem, czy znajdzie. Na razie lecimy wprost w lawę. No fajnie, no. Ładnie. I się tepnął do gniazda. Ptasek tańczy.
Wymieniają się co chwilę dziećmi. Ale ptaszek densuje. Densu, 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 densu. Tak fajnie densuje. Gdzie lecimy? Gdzie? Gdzie chcesz mnie zabrać? Mam nadzieję, że się nie chcesz mnie spytać, gdzie mnie zabrać, bo nie znam angielskiego. Dobra, lecimy gdzieś. Dobra, już się zgubiłam. I znowu jesteśmy w gnieździe, dlatego się teleportowują. Pan Papuszka. Gdzie znowu lecimy? Do gniazda z powrotem, tak? Bo się nie mogę z panem ptaszkiem zadawać. <sighs> Gdzie on leci? A co tam jest? Są drzwi, ja chcę do drzwi. <gasps> Jajo! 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 Co to takie wielkie? Co to ma znaczyć? To chce mnie zjeść. To najwyraźniej chce mnie zjeść. To najwyraźniej tak mocno chce mnie zjeść. Gdzie jest to wyklute jajko? Bratek! Taki sam jak ja, czy będzie inny? Bo jeszcze się chyba rodzi. Czy coś. O nie, ma dziwne oczy. Prześladują mnie. Nie wiem, gdzie dołączyłam właśnie.
Fajna zabawa. Za dużo pisku. I co teraz? Gdzie mnie wywiezie? Gdzie mnie weźmie w swoim dziobie? Gdzieś wysoko. Co? Piu. Psiu. Dobra. A gdzie jest nasze gniazdo? O. Wywozi te dzieci, a później wraca. Ptaszek. A czemu on tak dansuje? Gdzie jest ich Kolejny dansujący ptaszek. A tu jakiś inny ptaszek. Dobra. Nie wiem, co mam zrobić. Hejo! Co? A, przenosi do innego gniazda. Idę spać. Tylko teraz jeszcze czekać.
Dojdą tu kiedyś? Bo na razie coś nie idą. O, tam. Ja tu śpię. I znikł. A jeszcze go nie ma. No wywiózł mnie i nie chce po mnie wrócić. Ja sobie tu stanę. Psiu, ła. Czemu to drzewo jest tak wysoko? Ja sobie tu posiedzę. Dobra, idę na zwiedzanie. Jaki kolor! I właduje mi się. O. C. Czego zmieniłam kolor? A tego. Nie od początku.
Ten. Tak. A. Czemu to ma takie dźwięki? Dobra. Jest ciemno. Jakiś pies. Czemu do mojego? Polecimy tam. I z powrotem. Tylko nie wiem, zapomniałam, w którą stronę to z powrotem. Chyba tu.
Ja tu w poszukiwaniu jedzenia. Proszę bardzo, dziecko, to twoje jedzenie. Masz jeść. <clears throat> Jestem odpowiedzialnym rodzicem, bo ten drugi nawet po jedzenie nie leciał. Ja muszę mieć dźwięk, żeby słyszeć, jak klekocze dziecko. <laughs> Robi się ranek. O. I można lecieć na wycieczkę. Lecimy. <clears throat> Niech się leci. Jest 12, okej. Jakoś bardzo powoli leci ten czas.
O nie! Dziecko mi gdzieś wypadło. Tu o, dziecko. Dziecko, nie mogę na ciebie kliknąć. Dziecko moje. Chodź, dlaczego nie mogę na ciebie kliknąć? O, wezmę cię do dzioba nawet. Chodź. Co to za jajko? Dobra. Ru. Ru. <laughs> I tak się zahaczyłam, ale co z tego? Dobra. Mam jeszcze tam dziecko czy coś? Czy to dziecko do klatki? Zmieszczę się tam? Czy tak nie za bardzo? Za chwilę wrócę. Idę po gąsieniczkę. Oj. Dziecko, nie mogę tam. Mogę? Nie mogę upuścić itema. O, upuścił się. Nie.
Ale pięknie wchodzę. Mogę też dziecko widać szczura. Jak mi się uda. O. Tu jest drugie jedzenie. Chodź, dziecko. Idziemy. Skoczy? Możemy polecieć dalej. Nadal 12. Dobra, za chwilę będzie pół godziny, więc bye jejo, żegnam was w tej pięknej podróży. Biedne dziecko zostanie zostawione, ale no, nie przejmujcie się. Więc bye jajo.